Z innych ofert, które warto rozważyć, to oferta dla dzieci od 0 do 5 roku życia w PKO SA. Skorzystałem z niej jakiś czas temu i udało mi się nawet te 200 zł kieszonkowego zyskać. Wymagania są niezbyt złożone, wystarczy tylko założyć konto i na określonej dacie mieć tam jakieś określone środki. W tym przypadku zdaje się, że to te 200 zł. Więc bardzo łatwo spełnić te warunki promocji. Myślałem później, żeby tego konta dalej używać, ale albo nie udało mi się znaleźć, albo jest to niemożliwe. Chciałem wyrobić kartę debetową do tego konta i nie znalazłem jakiejś łatwej opcji, jak to zrobić. Więc albo tego nie ma, albo jest jakoś tak ukryte, że wolałem jednak wrócić do mBanku.